Jak wymienić wkładkę w zamku wierzchnowym? Wykręcamy śrubki dwie trzymające korpus. Jedna i druga. Tak, musimy ostrożnie z tym postępować. Następnie, następnie zdejmujemy puszkę zamka. Podnosimy i wyciągamy. I mamy zdjęty korpus zamka. Mamy w tej chwili dostęp do śrub, które mocują wkładkę. Żeby teraz wymienić wkładkę patentową, musimy odkręcić starą. Wykręcamy jedną śrubę i drugą. Musimy uważać na położenie zabieraka z kołeczkiem. Musi po włożeniu nowej wkładki musi być w tej samej pozycji, bo jeżeli nie będzie w tej samej pozycji, wtedy zamek będzie miał inną kierunkowość wysunięcia rygla. I wymontowaliśmy, wymontowaliśmy starą wkładkę. Bierzemy nową wkładkę bez obcinania blaszki, która jest dłuższa niż z nowej wkładki. Wykręcamy śrubki mocujące i odkładamy na bok i wkładkę z nieobciętym długim e, zabierakiem wkładamy do zamka. Tak, mamy włożoną wkładkę na swoim miejscu i blaszka z zameczka, a musi być docięta do wymiaru równo z kółeczkiem zabierającym, z kółkiem zabierającym. Wyciągamy wkładkę. Mamy oznaczone miejsce, w której, w której musimy przyciąć. Proponuję nie łamać, tylko wziąć piłkę do metalu i przyciąć w tym miejscu. I po przycięciu wkładki będziemy mieli idealnie wkładkę dopasowaną do grubości drzwi, które, które posiadamy. Następnie, jeżeli już mamy przyciętą wkładkę, wkładamy ją z powrotem do zamka. Właśnie w tej chwili mamy, tak, widać, że wkładka, blaszka jest na równo z kółeczkiem zabierającym, przesuwającym rygiel. Teraz przykręcamy. Stare, nowe śruby z nowej wkładki są takie długie i żeby sobie ułatwić sprawę, używamy stare, które i tak są dobre, bo prawdopodobnie nic się z nimi nie stało, nic nie, nie zardzewiały. Więc na stare śruby przykręcamy tą wkładkę.
Chyba że ktoś chce użyć nowe, ale to tam była sztuka dla sztuki. No, nie mogę trafić w otworki. Jest jeden, dobrze. Tak, i teraz druga śruba mocująca wkładkę też. Teraz sobie pomogę przyrządem. I drugą śrubę tak samo. I na dobrą sprawę wkładka jest wymieniona. Musimy tylko założyć z powrotem puszkę zamka. Robimy to w ten sposób, że od tyłu jest taki otworek. Ten otworek na, na tą wystającą część wkładamy, ustawia, ustawiamy i, i już jest. Możemy sprawdzić teraz, czy dobrze włożyliśmy, przekręcając kluczem. Jeżeli lekko się przekręca kluczem i zasuwka tak, i pokrętło tak samo działa, to znaczy, że operację przeprowadziliśmy dobrze. Tylko jeszcze jedną rzecz musimy zrobić. Przykręcić, zamocować zamek, puszkę zamka do drzwi. Tymi malutkimi śrubkami, więc zaraz to zrobimy. Tak. I drugą. I drugą. Dobrze przykręcamy. I wkładka, nowa wkładka jest wymieniona, zamek chodzi prawidłowo. Zadanie wykonaliśmy na bardzo dobre.